Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna z tej strony się kłania. Ja patrzę w podgląd, ale chyba widać, moi drodzy, ponieważ za chwilę będzie losowanie i tutaj będę mówiła, kto został zwycięzcą. Także, moi drodzy, przygotowanie w tej chwili. Jest to losowanie za miesiąc maj. Także jeśli chcecie wziąć udział w konkursie czerwcowym, trzeba być moim subskrybentem. Moi drodzy, warunki konkursu są opisane pod filmikiem w zeszłym tygodniu. Trzeba oczywiście, powtarzam, być subskrybentem, być w moich znajomych na Facebooku Monika Fortuna i prosiłam tylko o udostępnienie postu, tak, ostatniego czy przedostatniego, jaki tam się ukazał. No i tutaj dwie panie zwyciężyły, a mianowicie już mówię, pierwsza pani to jest chyba nick taki Agnieszka Agnieszka, powtórzone Agnieszka imię dwa razy. No i druga pani to jest pani Aneta Fryzeł. Także te dwie panie mają u mnie darmowe czytanie. Proszę się zgłosić i wyznaczymy termin na Messengera czy na WhatsAppa, jak tam paniom będzie wygodniej. Także zapraszam serdecznie do brania udziału. Udostępniajcie, moi drodzy, moje filmiki. Zaglądajcie na playlistę. Macie horoskop czerwcowy, moi drodzy, tygodniowe oraz playlista jest chyba ponad czterdzieści już filmików z cyklu Wybierz kamień, wybierz kartę. Także zachęcam w formie relaksu do oglądania mojej playlisty oraz horoskopów. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, Paniom serdecznie gratuluję raz jeszcze. Uciekam do swoich obowiązków, moi drodzy. Także mail macie do mnie pod spodem, jeśli chcecie się skontaktować w sprawie czytań prywatnych, czy rytuałów, czy horoskopów. Wykonuję horoskopy półroczne, roczne, moi drodzy, oraz na Wasze indywidualne pytania odpowiadam prywatnie. Wszystko drogą mailową, bo się dopytujecie. Wszystko poprzez mail. Także dziękuję serdecznie za uwagę. Jeszcze raz gratulacje serdeczne. Zapraszam do kontaktu. Do usłyszenia, moi drodzy. Jeśli konkurs się podobał, proszę o komentarze, kochani, i będę miała od Was zawsze taką odpowiedź zwrotną. Także dla mnie to jest dużo. Jeszcze raz życzę wszystkim dobrego zdrówka, dobrego weekendu, miłego weekendu i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia.